Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Dzisiaj jest środa 28 tygodnia zwykłego. Dziś przypada też wspomnienie świętej Teresy Wielkiej, tak, wielkiej mistyczki. A to jest ciekawe dla mnie zawsze, jak ona dochodziła właśnie do tego mistycyzmu, że po pierwsze to potrzebowała przeżyć właśnie, coś, o czym też jest mowa w dzisiejszej Ewangelii, jakby bezsilność, bezradność, niewystarczalność wszystkich swoich wysiłków, żeby uczynić się tak zwaną dobrą siostrą zakonną, żeby się pokazać jako dobra siostra zakonna. I potrzebowała też przeżyć wewnętrznie niewystarczalność wszystkich swoich wysiłków, że tak powiem, w wewnętrznym, jakby to powiedzieć, wdrapywaniu się do Jezusa. Tak zawsze mam w pamięci właśnie to jej kłopoty z modlitwą takie. Mało kto to wie, że święta Teresa Wielka to miała nawet taki okres, że przez parę lat się w ogóle nie modliła. Tak była zniechęcona sobą i wszystkim, że się w ogóle przestała modlić, mimo że była w klasztorze, mimo że zewnętrznie zachowywała się jak przykładna siostra zakonna, to tak właściwie w ogóle się nie modliła i żyła w takim przekonaniu, że ona już się do niczego nie nadaje, że to nawet nie ma sensu się modlić. Ale właśnie taki proces dochodzenia do głębokiej miłości Jezusa, może komuś to się przyda, że przez taki dłuższy okres to modlitwa świętej Teresy z Avila to wyglądała w taki sposób, że jak już się modliła, tak, że siedziała w kaplicy, wszystko ją w tej kaplicy denerwowało, wszystko ją prowokowało, żeby z tej kaplicy wyjść, żeby dać sobie spokój, prawda, a jednak siedziała wbrew wszystkiemu w tej kaplicy, nie miała żadnych jakichś przeżyć, ani stanów wielkich, ani małych nawet, tylko właśnie taką jedno wielkie zniechęcenie, jedną wielką prowokację, żeby już sobie odpuścić i zostawić to wszystko. No ale siedziała na czystej takiej świadomości, no, że siedzę w tej kaplicy, bo tu jest Jezus. Nie? I właśnie wbrew tym wszystkim zniechęceniom, wbrew całej niecierpliwości, właśnie wbrew wszystkiemu, że nic z tej kaplicy nie przeżywa, nic konstruktywnego według niej nie robi, że nie umie sklecić słowa, to mimo wszystko siedziała w tej kaplicy. I to tak dłuższy czas siedziała, ja nie wiem, czy to nawet w lata nie poszło. No i wreszcie coś w niej pękło i odkryła, że to jest właśnie miłość, że właśnie to jest miłość do Jezusa, że Jezus mnie nie syci na płaszczyźnie emocjonalnej, nie syci mnie na płaszczyźnie zmysłowej, nie syci mnie na płaszczyźnie intelektualnej, tylko po prostu jest i ja jestem z Nim i że to jest właśnie szczyt miłości, jestem z Nim Mimo że nic z tego pozornie nie wynika, nic mnie tu nie syci. Dopiero coś w niej pękło i wtedy się zaczęło właśnie życie miłością. No ale trzeba było wytrwać <laughs> w tej kaplicy do końca, tak jak Jezus powiedział, kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony. I właśnie to jest to, nie? Że lepiej nie oceniać swojej modlitwy. Oczywiście, jeżeli ja jakoś tam świadomie lekceważę modlitwę i w ogóle to nie jest dobrze, ale jeżeli się w ogóle modlę, staram się zrobić co mogę, a ta moja modlitwa wydaje się jakaś taka sucha, nieefektywna i w ogóle nie dać się zwieść, trwać, właśnie trwać, trwać, aż coś pęknie, aż do człowieka dotrze, co to właściwie jest miłość. Dobrze, idziemy do dzisiejszej Ewangelii, 11 rozdział Świętego Łukasza, wiersze 42 do 46. Jezus powiedział do faryzeuszów i uczonych w prawie: Biada wam, faryzeuszom, bo dajecie dziesięcinę z mięty i ruty i z wszelkiego rodzaju jarzyny, a pomijacie sprawiedliwość i miłość Bożą. Tymczasem to należało czynić i tamtego nie opuszczać. Biada wam, faryzeuszom, bo lubicie pierwsze miejsce w synagogach i pozdrowienia na rynku. Biada wam, bo jesteście jak groby niewidoczne, po których ludzie bezwiednie przechodzą. Wtedy odezwał się do niego jeden z uczonych w prawie. Nauczycielu, tymi słowami nam też ubliżasz. On odparł: i wam uczonym w prawie biada, bo wkładacie na ludzi <clears throat> ciężary nie do uniesienia, a sami jednym palcem ciężarów tych nie dotykacie. Właśnie widzicie, to ciekawe jest stwierdzenie uczonego w prawie, że Jezus im ubliża. To jest bardzo ciekawe, bo to bardzo często jest efekt, że jeżeli próbuje się powiedzieć człowiekowi prawdę po to, żeby coś skorygować, żeby mu pomóc iść we właściwym kierunku, żeby go wydobyć z jakiegoś błędu, żeby nie żył w kłamstwie, nie żył w błędzie, nie staczał się coraz bardziej w błąd i ty mu próbujesz właśnie pokazać kierunek i to jeszcze często w ogóle zapytany przez niego, no to jak nie przyklepiesz, tak, nie pochwalisz, nie przyklepiesz, nie poklepiesz po ramieniu, prawda, tylko powiesz jasno, nie, że chłopie, no toczysz się w niewłaściwym kierunku, toczysz się coraz bardziej w błąd i to cię zabije, to trzeba z tego błędu się wydostać, to trzeba zawrócić. No to bardzo <laughs> często właśnie jest taka reakcja, bo ty ubliżasz, bo coś tam, nie? Że zobaczcie, my zadajemy pytania, my niby szukamy prawdy, ale tak naprawdę podświadomie to robimy to, co Jezus zarzuca dzisiaj faryzeuszom, tak? Że lubimy pochwały na rynku, lubimy pierwsze miejsca w synagogach i na ucztach, czyli jakby tak naprawdę my często nie szukamy prawdy, tylko szukamy przyklepania naszych racji, naszych idei, przyklepania tego, co robimy, nie? Że gdybyśmy szukali prawdy, to byśmy byli wdzięczni za to, że tą prawdę dostajemy.
A właśnie nasze reakcje pokazują, czy my rzeczywiście szukamy prawdy. Jak my się strasznie oburzamy, że ktoś nam daje prawdę, a nie poklepuje po ramieniu, prawda? No to znaczy, że my nie szukamy prawdy, tylko szukamy podbicia sobie bębenka. Szukamy podbicia sobie bębenka. Jezus nawet tłumaczy w dzisiejszej Ewangelii, skąd to się bierze. Bo mówi, biada wam faryzeusze, bo dajecie dziesięcinę z mięty, ruty i wszelkie jarzyny. To jest ciekawe stwierdzenie, bo prawo nie nakazywało dawać dziesięcinę właśnie z takich rzeczy, tego typu rzeczy. Nie? I teraz właśnie, nie? Że my robimy tam coś po swojemu, uważamy, że zrobimy lepiej, że jesteśmy tacy wielce pobożni, próbujemy coś pokazać na zewnątrz, to co właśnie też dotknęło Teresę Wielką, że ona się starała, szczerze mówiąc się starała, jakby to powiedzieć, z dobrego serca. Ona, to nie było jej jakieś straszne wyrachowanie czy coś. I my też często się staramy w dobrej intencji, chociaż czasami niestety w złej, właśnie po to, żeby jakoś tam zrobić wrażenie, postawić siebie w centrum i nie wiadomo co osiągnąć. No ale właśnie, staramy się zewnętrznie, a Jezus mówi, ale za tym nie idzie wnętrze, za tym idzie wnętrze. Dlaczego? Dlatego, że my na dłuższą metę nie potrafimy formować swojego wnętrza. Mamy spore kłopoty z formowaniem naszego wnętrza, już zupełnie nie potrafimy właśnie formować takich cech, które są w Bogu, te, które wymienił Jezus i które właśnie nazwał boskimi, prawda? Sprawiedliwość i miłość Boża, nie? Że to chodzi o sprawiedliwość Bożą, o miłość Bożą. Ta sprawiedliwość to jest takie ciekawe słowo kryzys. <laughs> Może nam się kojarzyć z kryzysem. Rzeczywiście to jest kryzys często, ta sprawiedliwość często to jest kryzys. Przykładem takiego kryzysu to jest właśnie modlitwa Pana Jezusa w Ogrójcu. Bo widzicie, to wszystko zasadza się na jakim odkryciu? Na odkryciu, że tajemnicą Boga jest miłość. Nie? Że wąż w raju wmówił Adamowi i Ewie, którzy czerpali obficie miłość Bożą, właśnie którzy żyli w sprawiedliwości miłości Bożej, wmówił Adamowi i Ewie, że to nie jest to, o co chodzi, że Pan Bóg ma coś ukryte za plecami, prawda, i że to trzeba sobie zdobyć i to dopiero ich uczyni szczęśliwymi i spełnionymi. I teraz Jezusie Bóg przychodzi pokazać, że On nie ma nic ukryte za plecami, że On wręcz oddaje samego siebie, jest gotowy oddać samego siebie. Na krzyżu oddaje siebie, na ostatniej wieczerzy oddaje siebie, na Eucharystii oddaje siebie, swoje ciało i krew, oddaje siebie, żeby przekonać, że nie ma nic ukrytego za plecami, że jego tajemnicą jest kryzys i agape, prawda? I że on ten kryzys i agape to chce realizować też w nas, żebyśmy mieli udział w jego radości, żeby nasza radość była pełna. I o co chodzi z tym kryzys i agape, z tą sprawiedliwością, miłością Bożą? Że właśnie warto przyjrzeć się Jezusowi, Matce Bożej, czy też Adamowi, Ewie przed grzechem.
Że ten kryzys, ta sprawiedliwość, bo ten kryzys to jest słowo szersze niż sprawiedliwość, bo ono może oznaczać też osąd, ocenę, a przede wszystkim sprowadza się do jakiejś decyzji, do wyboru, nie? Że ja dokonuję oceny rzeczywistości i na podstawie tej oceny dokonuję jakiejś decyzji, prawda, na podstawie oceny. No i teraz <clears throat> zobaczcie, że my pozornie to robimy, że w jakiś sposób oceniamy rzeczywistość, oceniamy siebie, ludzi, życie, sytuację i w ogóle. No i dokonujemy jakichś wyborów, potem się okazuje, że te wybory nasze są marne, potem się boimy podejmować decyzje i się wycofujemy z wyborów, no i szukamy czegoś, co za nas zdecyduje. Właśnie szukamy, ponieważ doświadczamy, że nasze wybory są marne, no to właśnie tak jak faryzeusze szukamy potwierdzenia z zewnątrz, żeby nam zaklaskali, żeby nam przyznali pierwsze miejsce, żeby poklepali nas po ramieniu. No i właśnie to się stąd bierze, że ja podświadomie wiem, czy wewnętrznie wiem, że narobiłem bałaganu. No i teraz właśnie cały problem jest z tym, że jak narobiłem bałaganu, to <clears throat> ja nie szukam wyjścia, nie szukam kogoś, kto mnie weźmie za rękę i wyprowadzi z tego bałaganu, tylko szukam, kto mi mnie poklepie po ramieniu i powie: Wojtek, nic się nie stało, rób tak dalej. A Jezus nigdy tak nie powie, rób tak dalej. On mnie weźmie za rękę, on mnie dźwignie z prochu. Dźwignie z prochu. Jego celem jest to, żebym ja już więcej <clears throat> bałaganu nie robił, żebym więcej już nie grzeszył. Prawda, żebym więcej już nie robił bałaganu. Chce mnie doprowadzić do tego, żeby właśnie Jego miłość mnie prowadziła. Ta miłość, która wszystko czyni dobrze, która nigdy się nie myli, która nigdy się nie zniechęca, która nigdy się nie męczy, która nigdy się nie poddaje, która zawsze realizuje to, co dobre. I zawsze widzi dobrą drogę. On chce, żeby ta Jego miłość mnie prowadziła. Tylko żeby Jego miłość mogła mnie prowadzić, to potrzeba właśnie mojej otwartości. A jeżeli ja jestem właśnie zamknięty, zabetonowany, jak ukryty grób, <laughs> prawda? Jeżeli ja jestem zabetonowany, ja szukam tylko poklepania po ramieniu, to się nic nie ruszy z miejsca, nic się nie zmieni. Jeżeli ja szukam tylko i wyłącznie poklepania po ramieniu, prawda? Jeżeli ja szukam Boga poklepującego po ramieniu, no to niestety w Jezusie takiego nie znajdę, bo zobaczcie, dzisiejsza Ewangelia, no to jest taka trochę mało przyjemna, nie? Biada wam, biada i wam uczony w piśmie też biada. Że jak uczony w piśmie zarzucił Jezusowi, że nam ubliżasz, to Jezus wcale nie padł na kolana, no wiecie, no przepraszam, no nie chciałem, czy coś tam, tylko reaguje bardzo zdecydowanie, wam też biada. <coughs> Przepraszam. Także właśnie, no, w Jezusie objawia się Bóg, który jest miłością, ale to nie jest taka miłość na miarę naszych wyobrażeń. To jest miłość, która zawsze stara się o to, co dobre, Czasami dobre jest człowiekiem potrząsnąć, otworzyć mu oczy, że pędzi w zagładę, że się stacza, prawda, w otchłań, no i że potrzebuje ratunku, że tak to wszystko nie będzie funkcjonować, że tak jak to wszystko robisz, tak jak żyjesz, że to nigdy nie zafunkcjonuje. No i teraz właśnie na czym polega poprawny kryzys, nie? Bo zobaczcie, no, my taki kryzys niby robimy, wzięliśmy w nasze ręce władzę oceniania, władzę decydowania, co jest dobre, a tu właśnie chodzi o taki kryzys, który polega na przyznaniu racji Bogu. Taki kryzys, który jest na przykład w świętym Józefie, że kiedy Pan Bóg wkracza w życie świętego Józefa i ma jakieś korekty do jego planów, do jego zamiarów, to zobaczcie, że święty Józef nawet słowem nie dyskutuje, on nawet chwili się nie zastanawia, bo na pewno rację ma kto Bóg, bo to Bóg nigdy się nie myli, to Bóg zawsze chce dobrze. Ja zawsze chcę iść za tym, co pochodzi od Boga i kiedy tylko dowiem się, co pochodzi od Boga, to jestem w pełnej gotowości natychmiast iść za tym, co pochodzi od Boga i to jest mój wybór, to jest moja decyzja. Zobaczcie, że o taką decyzję walczył właśnie w Ogrodzie Oliwnym Jezus, żeby nie uwierzyć, żeby nie wierzyć swoim lękom, swoim różnym uprzedzeniom, tej całej ciemności, która zaczęła go ogarniać, tylko żeby dalej przyznać rację Ojcu, że jeżeli Ojciec mnie prowadzi taką drogą, to znaczy, że taka droga jest najlepsza i ja tej drogi chcę. Ja tej drogi chcę, prawda? I to jest pierwszy punkt w posłuszeństwie. Posłuszeństwo nie polega na niewolnictwie względem Boga, tylko na tym, że ja chcę. Właśnie na tym, od tego się zaczyna posłuszeństwo, że ja podejmuję decyzję, że ja chcę, że jeżeli Bóg chce mnie poprowadzić tędy, to ja chcę być tędy poprowadzony. Że jeżeli Bóg mnie zaprasza do tego, to ja chcę to robić, bo Bóg mnie do tego zaprasza. I zobaczcie, że czasami rzeczywiście to się wiąże z pewnym kryzysem, bo mamy swoje jakieś tam idee, zachcianki, właśnie swoje racje, jakieś swoje pomysły, że ja właśnie zrobię to, czy tamto, czy tak, albo owak, a tu nagle odkrywam, że Pan Bóg mówi: Wojtek, to nie tak się robi, to nie tędy droga. Mówię ci, że to tu, że to w ten sposób, nie? I czasami rzeczywiście w człowieku dokonuje się pewien kryzys, tak jak w Jezusie w Ogrodzie Oliwnym, że coś trzeba w sobie przełamać, coś przewalczyć, coś pokonać, żeby puścić właśnie te swoje idee, swoje ciągoty, swoje zachcianki i zapragnąć rzeczywiście, podjąć decyzję, że ja chcę tego, co płynie od Boga, chcę prawdy, nie? Że jeżeli Bóg wkracza i mi coś koryguje, to ja chcę tej korekty. Czasami rzeczywiście trzeba ogrodu oliwnego i czasami właśnie trzeba modlić się. Czasami trzeba modlić się właśnie o to, żebym potrafił taką decyzję podjąć, że ja już nie chcę tego, do czego się przywiązałem, bo odkryłem w Bogu, bo Pan Bóg, czy przez kierownika duchowego, przez Kościół, czy w jakiś jeszcze inny sposób pokazał mi, że jestem w błędzie. Ja już nie chcę tego błędu, ja chcę prawdy, która została mi pokazana. Czasami trzeba się o to modlić. Czasami trzeba sobie to wymodlić, tak jak Jezus sobie to wymadlał w Ogrodzie Oliwnym. A właściwie bardzo często trzeba sobie to wymodlić, bo My jesteśmy bardzo przywiązani do władzy sądzenia i decydowania, co jest dobre. No i to jest pierwszy punkt w posłuszeństwie. A drugi punkt w posłuszeństwie i ostatni, <laughs> taki szczytowy, to że ja nie tylko chcę tego, co mi proponuje Bóg, ale zaczynam myśleć tak, jak myśli Bóg. I to jest właściwie tak naprawdę ostatnia władza, jaka w człowieku się poddaje, to jest rozum. Nie? Że zobaczcie, my ludzie to jesteśmy gotowi dyskutować do upadłego. Nie? Dyskutować do upadłego. Niby się pytamy, niby szukamy prawdy, ale jak już słyszymy tą prawdę, ona nie wpisuje się w nasze racje, to jesteśmy gotowi dyskutować do upadłego. Nie? Rozum. Bieda z tym rozumem. Właśnie dlatego chodzi o miłość Bożą, o to, że ta miłość mnie przeniknęła, że ta miłość Boga, ta miłość, która jest fundamentem Jego myślenia, żeby stała się też fundamentem mojego myślenia, wtedy nie tylko moje pragnienia, ale też cały mój rozum, wszystkie moje władze będą w doskonałej harmonii z Bogiem, z Jego wnętrzem. Więc właśnie chodzi o to, że moje pragnienia, moja wola była zjednoczona z wolą Boga, żebym ja chciał tego, co chce Bóg, no i żeby mój rozum, czy moje myślenie było zjednoczone z myśleniem Boga. A to wszystko się właśnie dokonuje wtedy, kiedy żebym ja myślał tak, jak myśli Bóg i w konsekwencji będę widział to, co widzi Bóg i będę z Bogiem doskonale, w doskonałej współpracy, w radosnej współpracy, w radosnej wewnętrznej jedności. Nie? Czyli właśnie chodzi o doprowadzenie mnie do takich dwóch rzeczy, że o zjednoczenie woli, zjednoczenie rozumu, a to dokonuje się właśnie na płaszczyźnie miłości, kiedy Boża miłość właśnie mnie przenika. Nie? No i tu właśnie warto modlić się, żebym ja tego chciał, żebym ja chciał puścić wszystkie swoje jakieś wyobrażenia, idee, racje, inne rzeczy i żebym potrafił otworzyć się na to, że miłość Boga mnie przeniknęła, tak jak Jezus mówi, całe moje serce, całą moją duszę, całą moją duszę, cały mój umysł, całe moje wnętrze, żeby stała się fundamentem mojego pragnienia, moich decyzji, mojego myślenia, mojego widzenia rzeczywistości. I wtedy to wszystko nie będzie tylko zewnętrzne, jakieś zewnętrzne czyny, zewnętrzne akty, które nie działają wewnętrznie, tylko to wszystko zacznie mnie sycić i mi smakować. To, co czyni Boga, to, co sprawia, że decyzje Boga są nieodwołalne, to, co sprawia, że Bóg jest nie do powstrzymania, to, co sprawia, że nigdy się nie myli, to, co sprawia, że zawsze czyni to, co dobre i zawsze widzi dobrą drogę i zawsze idzie dobrą drogą, no to właśnie miłość, Jego miłość. I Bóg chce, że ta Jego miłość stała się moją naturą, to wtedy właśnie to wszystko mnie nie będzie męczyć, tylko dawać mi radość, taka jest w Bogu. Właśnie radość miłości, miłości, która podjęła decyzję i realizuje te decyzje i nigdy się nie męczy. Nigdy się nie nuży, nigdy się nie niecierpliwi właśnie. To wszystko, co o miłości mówi święty Paweł. Natomiast jeżeli tego nie ma, jeżeli moje gesty są tylko zewnętrzne, to one mnie nie będą sycić, nie będą mi dawać satysfakcji. I właśnie tak jak Jezus mówi, no biada, będę szukał tej satysfakcji gdzieś na zewnątrz, właśnie w ludzkim poklasku, w tym, że się, nie wiem, najem, napiję, że właśnie zaimprezuję, no gdzieś będę szukał tego nasycenia, nie? Jeżeli nie będę miał tego smaku miłości w sobie. No i też jak uczeni właśnie w prawie, to co Jezus mówi na końcu do uczonego w prawie, zobaczę, że wiele rzeczy jest dla mnie nie do dźwignięcia. Nie? Że dopóki też żyję tak jak uczeni w prawie, na zasadzie jakiej, że uczeni w prawie żyli w przekonaniu, że prawo, czyli no Tora, ta pierwsza część Starego Testamentu, pięcioksiąg Mojżeszowych, pierwszych pięć ksiąg Starego Testamentu, że zawierają instrukcje, które my ludzie mamy zrealizować, żeby się Bogu podobać. I oni to pierwsi odkryli, że my tych instrukcji nie potrafimy zrealizować. Święty Paweł o tym mówi, nie? Że prawo zostało dane, żebyśmy odkryli, że my sami sobie nie poradzimy. I że potrzebujemy, żeby to było dzieło Boga w nas. I właśnie do tego trzeba nam ciągle, zobaczcie, dochodzić, tak jak Teresa z Avila, że to wszystko musi być dziełem Boga we mnie, że ja nie jestem w stanie zrealizować marzeń Boga, planów Boga, pragnień Boga, że Bóg się dzieli ze mną moimi pragnieniami, żebym ja pragnął tego, co Bóg pragnie ze mną uczynić i kiedy Bóg będzie to ze mną czynił, to wtedy ja będę miał radość, że spotyka mnie dokładnie to, co ja chcę. Właśnie, ale to wszystko chodzi o to, że to było dzieło Boga we mnie. Że dopiero wtedy, kiedy to jest dzieło Boga we mnie, to wszystko funkcjonuje. I uczeni w prawie to odkryli, że nie są w stanie zrobić tego, czego nauczają. Dlatego Jezus mówi, że narzucacie ludziom przeróżne rzeczy, których sami nawet musnąć nie chcecie. No i to jest takie charakterystyczne, że im bardziej ja odkryję moją bezradność i bezsilność i nie zobaczę, że lekarstwem na bezradność i bezsilność jest Bóg, tym bardziej będę nieubłagany dla ludzi, będę cisnął ludzi, wymagał od ludzi, potępiał ludzi, krytykował ludzi, narzucał ludziom nie wiadomo jakie zasady i nie wiadomo jak bezwzględnie z nich rozliczał. Właśnie im mniej poddam się działaniu Boga, to tym bardziej będę właśnie w pozycji faryzeuszów i uczonych w piśmie właśnie. A tu wyjściem jest modlitwa taka jak Jezusa w Ogrójcu, nie? Że przyznanie się do Boga, że ogarniają mnie ciemności albo że chcę zupełnie czegoś innego i nie umiem tego pragnienia puścić. Że właściwie to nawet nie wiem, czy ja to pragnienie chcę puścić. Że właściwie w moich oczach jest zupełnie co innego dobre niż w oczach Boga. I właściwie to ja nawet nie wiem, czy ja chcę z tego dobra zrezygnować, do którego się przywiązałem, że jest mi tak wygodnie. I kiedy widzę, że Bóg mi proponuje zupełnie coś innego, to nie potrafię tego chcieć, nie potrafię zrezygnować z tej wygody, czy z tego, do czego się przywiązałem. I potrzebuję Ciebie, Boże, żebyś Ty w ogóle to wszystko we mnie ruszył, bo ja sam z siebie nie umiem tego ciężaru, nie umiem całej tej kuli, która się we mnie na budowanie, nie umiem tego ruszyć. I nawet właśnie nie wiem, czy ja chcę, żeby to było ruszone i że potrzebuję, żebyś Ty, Boże, wszystko zrobił, wszystko we mnie zbudował, począwszy w ogóle od pragnień, od tego, żebym w ogóle chciał chcieć, prawda? I żeby to ostatecznie doprowadziło do tego, że we mnie będzie Twoja miłość i wtedy będę chciał tego, co Ty i myślał jak Ty i wtedy będę miał Twoją radość. Ale w tej chwili to nie potrafię ruszyć nawet z miejsca i potrzebuję Ciebie, Boże, żebyś Ty w ogóle zadziałał we mnie, żeby mi się w ogóle chciało chcieć ruszyć z miejsca. I czasami trzeba tak się modlić, właśnie tak jak Jezus w ogrodzie oliwnym. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.